Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie komandorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dokładnie 100 dni po rosyjskiej agresji na Ukrainę, co wiemy o tym konflikcie i co wiemy o jednej i drugiej armii?
No i panie redaktorze, jak pan dzwonił do mnie, to pan wiedział, że będzie optymistycznie. Więc powiem tak, po 100 dniach trzeba stwierdzić, że Rosjanie nie zrobili żadnego, nie osiągnęli żadnego celu, którego osiągnąć chcieli. Także to jest najważniejsza rzecz. Po drugie, nastąpiło bardzo mocne zintegrowanie się krajów zachodnich i to nie tylko europejskich, ale także nawet azjatyckich. Także tutaj nastąpiła sytuacja, w której Rosjanie praktycznie stanęli sami przeciwko całemu światu. Chiny nawet odmówiły pomocy Rosji. W związku z powyższym widać, że tu jest sytuacja dla Rosjan bardzo zła. Trzecia sprawa to jest taka, że w samej Rosji zaczynają być problemy, dlatego że Rosja wpada w coraz większe kłopoty gospodarcze. Nawet taki prosty element, jakim była ostatnia wiadomość, że Tajwan zablokował dostęp do chipów elektronicznych dla przemysłu białoruskiego i rosyjskiego, świadczy o tym, że Rosjanie zaczynają mieć coraz większe problemy. No i czwarta, najważniejsza rzecz to jest to, że armia rosyjska poniosła takie ogromne straty, że w tej chwili nie jest w stanie odbudować swojego potencjału, jaki miała przed 24 lutego tego roku. W związku z powyższym widać, że pomimo tych postępów, które są na wschodzie Ukrainy, oni tam zdobywają co krótkie, małe, małe, małe odcinki terenów, to jednak pamiętajmy o tym, że ta wojna tak naprawdę na wykończenie idzie bardziej w kierunku upadku Rosji, znaczy właśnie klęski Rosji, niż Ukrainy. Oczywiście pod jednym warunkiem, o ile kraje zachodnie nie znudzą się tą wojną i nie przestaną przesyłać pomocy dla Ukrainy, bo to jest najważniejsze.
Dużo optymizmu faktycznie pan tchnął w nas i w słuchaczy, ale rosyjska armia chyba już będzie kojarzyć się nam też z bestialskimi zbrodniami wojennymi, także z prymitywnymi chociażby kradzieżami pralek. To jest armia rosyjska XXI wieku.
Panie redaktorze, nie tylko to. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że oni w tej chwili stosują taktykę spalonej ziemi. To znaczy, że zdobywają tereny nie w ten sposób, że na przykład wygrywają wojnę z Ukraińcami. Oni po prostu mielą ziemię przed sobą i wchodzą na tereny, które ukraińscy żołnierze muszą opuścić, żeby nie zginąć. Także to jest największy problem w tej chwili tego, co się tam dzieje na Ukrainie. Oni palą lasy, rabują zboże, mordują zwierzęta, nie tylko takie domowe, ale także dzikie. Ja myślę, że rezerwaty przyrody przestały istnieć na wschodzie Ukrainy. To jest banda, to może bym źle powiedział, bo to jest niepolitycznie, ale to są rosyjskie sołdaty, ruskie sołdaty, które wchodzą na teren, które ten teren niszczą, w ogóle nie myśląc o tym, co będzie później. Na początku wojny była widoczna była taka polityka ze strony rosyjskich żołnierzy, żeby nie atakować ludności cywilnej, ponieważ oni myśleli, że w ciągu 3 dni wejdą i ta ludność cywilna ich przywita. To jak Rosjanie mogą myśleć teraz, że na tym terenie, na którym oni zniszczyli domostwa ludzi, zniszczyli gospodarkę, ukradli, rozkradli to wszystko, że ci ludzie teraz będą ich kochali? Nie. Rosja w tej chwili naprawdę jest w dużym upadku. Takim, powiem szczerze, takim moim prywatnym symbolem tragizmu tej całej sytuacji jest to, że ja bardzo lubiłem język rosyjski, słuchałem filmów i tak dalej. I wczoraj, kiedy patrzyłem na mecz Igi Świątek, to patrzyłem na mecz Nie sportowców, ale Polki z Rosjanką. I to jest najgorsze, że my w tym momencie wpadamy w taką paranoję. Naprawdę na Rosjan patrzymy w tej chwili jako na wrogów na wszystkich. Nawet na sportowca, który być może nie ma z tym konfliktem nic wspólnego. Także Rosja jest w bardzo trudnej sytuacji, co nie oznacza, że tam na froncie się dobrze dzieje. Tam na froncie się źle dzieje, dlatego że Rosjanie mają takie siły i takie możliwości ludzkie i sprzętowe, że rzeczywiście mogą zmielić przed sobą wszystko, co następuje na pewnych odcinkach. Nie na całym froncie, a na pewnych odcinkach. Czy starczy im na to siły? Moim zdaniem nie. I tutaj podkreślam, bo wiem o tym, że bardzo wielu specjalistów przychodzi i mówi, Ukraina przegrywa, trzeba będzie pójść na jakiś kompromis. Nie ma kompromisu. My możemy najwyżej zamrozić tą wojnę na jakiś czas. Jeżeli tej wojny się nie wygra, czyli do momentu, kiedy rosyjscy żołnierze będą na terenie Ukrainy, to ta wojna będzie się toczyła latami i będzie powodowała problem w całej Europie, bo powoduje problem.
To, o czym pan mówił, o tym zwróceniu się przeciwko Rosjanom przez Ukraińców, potwierdzają w najnowszym raporcie eksperci Amerykańskiego Instytutu Badań nad Wojną, którzy stwierdzili, że Rosjanie, choć powołują na zajętych obszarach władze okupacyjne, wciąż nie są w stanie kontrolować tam społeczeństwa i nie wiedzą, jak zintegrować te tereny.
Panie redaktorze, bo to jest w ogóle niemożliwe. Jeżeli komuś zniszczono dom, to albo mu się ten dom odbuduje i zwróci mu się koszty, co u Rosjan jest nieprawdopodobne, albo po prostu ma się u tych osób, którym się zniszczyło ten dom, wrogów. I oni mają tam po prostu wrogów. To są... No, my sobie nie zdajemy z tego, znaczy wielu ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy, mając tutaj, chociaż trzeba pamiętać, że mamy na przykład ogromne problemy ze zdobyciem mieszkań w Polsce. Ja to zawsze powtarzam. I teraz proszę sobie wyobrazić, że nagle 100 tysięcy ludzi w jakimś mieście traci mieszkanie. To co ma zrobić? I tak właśnie w takiej sytuacji zostali postawieni Ukraińcy. Trzeba im pomóc za wszelką cenę, żeby ta wojna się skończyła na zasadzie takiej, żeby wyprzeć Rosjan z Ukrainy. I nie tylko z tego, co w tej chwili oni zajęli po 24 lutego, ale od początku wojny. To naprawdę jest bardzo ważne, ponieważ Rosjanie będą destabilizowali sytuację nie tylko na Ukrainie, ale później, jeżeli skończą z Ukrainą, to na Mołdawii, na Łotwie, w Estonii. Także to nie jest problem tylko Ukrainy. W związku z powyższym ta pomoc, która idzie, to jest bardzo ważne. Poza tym jeszcze jedna rzecz jest taka, jak już mówię, optymizm po tym wczorajszym meczu naszej kochanej Świątek, to powiem tak. Po tym ostatnim meczu, żeby troszeczkę więcej optymizmu, to ja powiem tak. Uzbrojenie, które w tej chwili idzie na Ukrainę, pozwoli odwrócić kierunek ofensywy. Pozwoli Ukraińcom atakować także Rosjan w taki sposób, że zaczną powoli ich wypierać z terytorium, robiąc dokładnie to, co robią w tej chwili Rosjanie. Także jest naprawdę dobrze, tylko tak jak powiedziałem, nie można się znudzić tą wojną. I to wszystkim polecam.
To jak w pańskiej ocenie ten konflikt może się zakończyć i ile czasu może jeszcze potrwać?
Panie redaktorze, w ogóle nie dopuszczam innej myśli, że ten konflikt zakończy się tym, że ostatni rosyjski żołnierz wycofa się z terenu Ukrainy. I to jest najważniejsza rzecz. Natomiast jest jeszcze druga sprawa. Sprawa tak zwanych odszkodowań za tą wojnę. Ponieważ Rosjanie, tak jak pan powiedział, bardzo dobrze zresztą, nie kradną tylko pralek, oni kradną zakłady pracy, wyciągają sprzęt ze szkół. To są po prostu normalni złodzieje plus mordercy. Ich trzeba za to osądzić. Może nie po sądach, dlatego że w przypadku Rosji niemożliwe jest, żeby znaleźć winnych jakiejś zbrodni, bo w Rosji to jest niemożliwe, ale odszkodowania można odciągnąć. Kraje się w tej chwili zachodnie zmobilizowały i to jest bardzo ważne. Nie tylko przekazując uzbrojenie i sprzęt wojskowy, ale nakładając sankcje. Wszyscy mówią, że ten pakiet sankcji, ten szósty pakiet nie został przyjęty, ale proszę mi wierzyć, te pozostałe pakiety bardzo dobrze działają. To nie jest tak, że Rosjanie w tej chwili na przykład mogą produkować nowoczesne czołgi i samoloty. Już w tej chwili nie mogą. Oni odtwarzają swoje siły, remontując sprzęt stary, czyli nie osiągną poziomu modernizacji armii takiego, jakiego by chcieli. W tej chwili zaczynają powoli cofać się do tyłu. To już nie jest armia nowoczesna. Przewyższa ją już armia chińska, a z armii Stanów Zjednoczonych lepiej nie mówmy. NATO jest także bezpieczne. Także no, ja powiem szczerze, są to po prostu dobre, dobre, dobre sygnały, których się należy trzymać i nie należy mówić o tym, że sytuacja na Ukrainie jest zła, bo oni zdobywają terytorium. I co z tego? Przez 100 dni praktycznie nie zyskali żadnego sukcesu, który założyli sobie na początku wojny. I tego się trzymają.
Wczoraj ambasadorowie państw członkowskich Unii Europejskiej przyjęli szósty pakiet sankcji wobec Rosji, ale jeszcze na koniec zupełnie już, panie komandorze, chciałbym zapytać, jak Polska, jak nasza dyplomacja, jak my jako społeczeństwo zachowaliśmy się i zachowujemy w czasie tej wojny.
Panie redaktorze, o dyplomacji polskiej nie chciałbym mówić, bo tutaj my mamy, bo ta dyplomacja działa na dwutorowo. Znaczy o społeczeństwie powiem tak, myśmy rzeczywiście, polskie społeczeństwo zasługuje na pokojową Nagrodę Nobla, bo ja powiem szczerze, ja się nie spodziewałem tego, co się stanie, jeżeli chodzi o Polaków. I super, że tak się stało, że myśmy przyjęli tych Ukraińców i że przyjmujemy ich i że się nie nudzimy Ukraińcami, którzy naprawdę potrzebują pomocy. Chwała nam. Natomiast jeżeli chodzi o dyplomację, ja widzę tutaj dwutorowość pewnych działań. I jeżeli my tak naprawdę chcemy rzeczywiście pomóc Ukrainie, to my powinniśmy dbać o to, żeby Unia Europejska była bardzo silnym takim związkiem krajów europejskich, ponieważ tylko to powstrzyma takie kraje jak Rosja. To jest jedyny sposób. W związku z powyższym wszelkie działania, które mają destabilizować sytuację Ukrainy, powinny być traktowane jako działania antypolskie. I tego się trzymajmy.
Wierzymy zatem w pańskie optymistyczne prognozy. Trzymamy kciuki za Ukrainę, za wolny świat, no i za Igę Świątek.
Dokładnie tak. Wszystkiego dobrego.